Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj szybek kropka p l i witam was w przeglądzie snapshotka czternaście W trzydzieści A oraz trzydzieści B. Jak wszyscy wiemy, trzydzieści B znaczy samo B, znaczy, że to jest łatka do A, C, do B i tak dalej. Dobra, ale nie będę przedłużał tego tematu, bo to myślę, że jest oczywiste dla większości z nas. E, zatem tak, co nowego dodali? Oprócz tego, że jak widzicie już są jakieś bugi, no cóż, Minecraft, dokładnie. Em, to zaraz opowiem w sumie też dlaczego podejrzewam, że taki bug jest oraz dlaczego za chwilę zobaczycie. Pum, no właśnie, niewczytany świat i nagle, który się wczytał. Są to optymalizacje, ale do nich za chwilę przejdziemy. Mm, najpierw tylko sobie ustawię dzień. Okej, dobra. Em, po pierwsze, widzieliście, że trzymałem, o właśnie, teraz może zwrócę na to uwagę, trzymam, e, pełną główkę, tak, teraz trzymamy pełną, e, pełny bloczek główki, jeżeli chodzi o głowę gracza. Niestety nie wczytują się one, tak jak właśnie ta leżąca, ta moja tutaj na ziemi, e, pomimo, że na, e, stronce Mojangu było, że owszem, że się wczytują. No cóż, e, być może to teraz, nie wiem, tylko u mnie taki bug. Mm, no nic, przekonamy się. E, pierwsza rzecz, którą tu widzicie, która jest na pewno nowa i ciekawi oczy, e, jest to banner, dosłownie, o właśnie tak, tu. Nie wiem czemu black banner. Aha, okej, jeżeli klikniemy sobie um, scrollem, zamiast dać nam jakiś kolor, widzę, że to daje czarny. Oj, dobra, postawmy go, bo chyba o nim zapomniałem. Em, no dobrze, w każdym bądź razie, e, jak się je kraftuje? Kraftuje się je w bardzo prosty sposób. Em, Wystarczy tylko sześć bloczków wełny, jeden patyczek. Otrzymamy co prawda tylko jeden taki banner, ale zaraz zobaczycie, ile on ma opcji i ile rzeczy możemy dzięki niemu zrobić. Mm, przynajmniej na nim zrobić, a nie dzięki niemu. E, źle dobrałem słówka. Jeszcze chciałem tylko wspomnieć, że hitbox jest tylko w dolnym bloczku, więc możemy nadać jakiś tam, czy dać inny, e, bloczek nad, e, właśnie, właśnie ten, ten banner. E, no bo po prostu gra twierdzi, wiecie, tu nie ma żadnego bloczku. Hej, więc czemu nie? Więc myślę, że to można jakoś sprytnie wykorzystać w budowlach, ale dobrze, pomysły pozostawiam na razie wam. E, więc tak jak widzicie, wzorów jest naprawdę ogrom. Myślę, że to wszystkie, chociaż mogłem coś pominąć. Generalnie jeśli chodzi o wszystkie kolory, bo tak, wszystkie możliwe, jakie mamy w Minecrafcie, e, możemy nałożyć sobie. E, możemy oczywiście, jeśli chodzi o te kolorki tutaj, to wystarczy craftować, em, z, tutaj z użyciem kolorowej wełny i właśnie jak użyjemy tutaj czarnej, to wyjdzie nam czarny banner. Jeżeli, jeżeli, e, weźmiemy żółtą, będziemy mieli żółtą, żółty banner. No i tak, i tak dalej, i tak dalej. E, następnie możemy sobie właśnie kolorować na różne sposoby. E, tak wykład-, wyglądają układy craftingu, więc teraz pokrótce przed każdym się zatrzymam i wam pokażę, ma-, może troszeczkę to przyspieszę.
Okej, wybaczcie, że tak przeleciałem, ale nie chcę was zanudzić, więc pokazałem pokrótce craftingi, które znalazłem. Myślę, że to wszystkie, ale powtarzam, być może jakiś przeoczyłem, więc... Hmm, czemu nie? Napiszcie w komentarzu, jeżeli tak, i opiszcie mniej więcej, jaki był układ do craftingu. Jak sami zauważyliście, wszędzie są te barrier bloki i między... I właśnie tym e, chciałem po prostu zaznaczyć taką arenę jak w craftingu i dzięki temu mogliście sobie zobaczyć, jak to wygląda. Ehm, Generalnie możemy je ułożyć w szesnaście różnych pozycji. Tak jak widzicie, jeżeli policzycie, powinno być. Um, one troszeczkę się tak bujają, jeżeli się przypatrzycie, ale tak, możemy ustawić je w szesnaście różnych pozycji. Tak. Tu macie lustrzane odbicie, a tu macie już e, odwrócone o dziewięćdziesiąt stopni, jak widzicie, o. Tak więc... E, hmm. No cóż, nie będę ich dublował jeszcze tutaj, tak. O. No dobra, nieważne. W każdym bądź razie jest szesnaście takich pozycji. Jeżeli by ktoś pytał, od tyłu również widać, że one są jakoś tam zabarwione, że mają jakieś tam szlaczki. No dobrze, ale weźmy może... Hmm, skraftujmy sobie jakąś. Zrobię to po raz pierwszy, więc tak, postaram się być w miarę szybki. Wybierzmy tylko jakieś kolorki i zaraz do was wracam. Okej, zatem zacznijmy zabawę. W jaki sposób takie coś by wyglądało? No cóż, to może na początek tak. Na początek zróbmy sobie jakąś czerwoną linię tutaj na dole. Potem bierzemy sobie znowu nasz banner i zrobimy jakąś linię żółtą, na przykład na środku. Jak zrobimy już na środku, hmm, to sobie tu może, może zróbmy hmm, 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 pomarańczową o tutaj. Wyjdzie nam coś takiego dziwnego. E, oraz co by tu jeszcze wykorzystać? No generalnie może jeszcze ten szary. Szary sobie damy na przykład o tu. Um, hmm, hmm, hmm. I jeszcze dajmy na przykład o. Proszę bardzo. Coś takiego. I generalnie chyba sześć razy można to jakoś tam zmodyfikować. Chociaż nie, widzę, że chyba więcej. Dobra, w każdym razie stworzyliśmy pierwszą moją flagę. Jej! Dobra, tak w sumie to nie jest flaga, tylko banner, a to taki mały fail z mojej strony. No ale cóż, trudno. Generalnie jakby teraz uzyskać te głowy, które tu pokazałem, tak, creepera, e, szkieletka i tak dalej. Hmm, pomyślmy. Em, dodano teraz coś takiego, że... Dobra, w ramach testu jeszcze dodam pajączka. Pajączku hops.
Jeżeli będziemy mieli super naładowanego creeperka, który sobie wybuchnie. Dobra, to był fail. Okej, zatem jeszcze jedna próba. Kolejny fail. Zatem jeżeli chcecie uzyskać główki z mobków z stuprocentową szansą, musicie mieć tego oto gościa em, oraz zapalniczkę na przykład. No właśnie, jeżeli sobie go odpalimy, on zabije nam wszystkie mobki, a my co tu mamy? Dobrze, ale po tych wszystkich failach na zakończenie chciałbym jeszcze wspomnieć to, co mamy teraz w optymalizacjach do Minecraft. Tak, to co wcześniej widzieliście, o właśnie, ten niewczytany świat. E, Minecraft teraz nie wczytuje tego, na co się nie patrzymy. Zatem jeżeli ja się będę rozglądał tak w naturalny sposób, Minecraft y, będzie wczytywał wszystko, co tu powinien i nie będzie żadnych tego typu problemów, jak przed chwilą widzieliście z F pięć. Ale jeżeli zrobię właśnie to z F pięć, to nagle przez chwilę nie jest nic wczytane. No, ale w każdym razie, jeżeli teraz właśnie przyciśniemy F trzy, a następnie A, to odświeżamy sobie, przypominam, e, wszystko na co patrzymy, tak? Cały świat i tak dalej. Tylko zobaczcie, jak szybko on się teraz wczytuje. Tak, jest to postęp, jest to naprawdę duży postęp. Nie wiem, czy tak będzie na wszystkich komputerach. Podejrzewam, że powinno tak być, ale wiecie, to jest Minecraft, także no właśnie. W tej wysokości również widać, że teksturki trawy nie są takie same, są one em, czymś się różnią, no nie? Chodzi tylko o to, że one są poprzestawiane względem siebie, poobracane tam o dziewięćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt, takie tam. Jest to taka pewna opcja, o właśnie, w ustawieniach graficznych. Jeżeli sobie ją klikniemy, Alternate Blocks Off, jak widzicie, wszystko jest równiutko po staremu. Nie wiem, być może ma to jakiś wpływ na wydajność sprzętu, chociaż nie mam pewności, ale w razie czego tak, jest teraz taka opcja. Okej, to tyle z tego snapshotka. Myślę, że już powiedziałem wszystko, co powinniście wiedzieć. E, tak więc cóż, jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, klasycznie dopowiadam, e, dopiszcie w komentarzu. Z pewnością postaram się coś podpisać pod komentarzem, aby on poszedł na górę i wszyscy go zobaczyli, ale myślę tak, że wszystko już, mm, co powinno być, znajduje się w tym filmiku. Zanim tylko ktoś doda komentarz, proszę patrzeć na datę, tak przypomnę, bo no cóż, czasami się zaskakuje, jak w starych, no cóż, snapshotach dostaję jakieś dziwne wiadomości, ale dobra. Po prawej ekranu oczywiście mamy bug Minecraftowy, proszę nie zwracać na to uwagę, uwagi i tak, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!